Masz tę bransoletkę.
O tak, tak, uwielbiam ją.
Świetnie.
Poprawia mi humor.
To ja się bardzo cieszę.
Tak, dzięki.
<laughs>
<laughs> O, jesteśmy.
O!
Hej!
Cześć!
Już nas widzicie.
Już nas widzicie. A ja spytałem Barbie, czy mogę powiedzieć o czymś, co mnie pasjonuje.
Mhm.
O czymś, na czym mi zależy.
Pomyśleliśmy, że o tym opowiemy.
O oceanie.
Ocean.
Dobra, nazwę tego vloga pięć i pięć. Wiem, jak wszyscy możemy pomóc oceanom. Zanim zaczniemy, dedykuję tego vloga Sylwii Earle.
O,
To oceanografka, pisarka i badaczka.
jest świetna.
To dzięki niej sam chciałem zostać biologiem morskim. Ciekawostka, jest znana jako jej głębokość, bo jako pierwsza przeszła samotnie ćwierć mili pod wodą po dnie oceanu.
Co?
Wyobraźcie sobie, że spędziła ponad siedem tysięcy godzin pod wodą.
To niesamowite. A czekaj, czy czasem tygodnik Time nie nadał jej tytułu bohaterki planety?
Tak.
Ta da da da!
Jest niesamowita, naprawdę dzięki niej wybrałem tę naukę. Napisała wiele książek. Jak miałem osiem lat, to jedna została mi w pamięci. Skok. Moje przygody w głębinach. Earle pomogła stworzyć specjalny batyskaf, małą łódź podwodną, która mogła zejść prawie tysiąc metrów pod wodę.
Niesamowite.
Dlatego dzisiaj chcę pokazać wam pięć świetnych fotografii, które pokazują, jak wspaniały jest podwodny świat. Wszystkie pochodzą z National Geographic i robią wrażenie. Pierwsze zdjęcie przedstawia nurka, który przygląda się pingwinowi cesarskiemu.
O, wow!
Tutaj są pomarańczowe żachwy. Żyją jakieś sześćdziesiąt metrów pod powierzchnią lodu. Wyglądają trochę jak gąbki.
Rzeczywiście, są całkiem ładne.
<laughs> To zdjęcie zrobiła Christina Mittermeier. To lampart morski. Wiedziałaś, że nazywają się tak, bo ich centki wyglądają jak te u lampartów na lądzie?
Nie wiedziałam, ale teraz już wiem.
Mhm.
Dziękuję, Ken.
O, a to, to zdjęcie, jedno z moich ulubionych. Wygląda trochę jak palma.
Racja. A to nie palma?
To nie jest palma, to jest liliowiec.
Co?
To nawet nie roślina, tylko takie zwierzę, które umie pływać. A na tym zdjęciu jest ukwiał, który przyczepił się do lodu. Naukowcy nie wiedzą, jak się tam znalazł. Wiecie, że zbadano niecałe dwadzieścia procent wód oceanicznych? Skoczymy w weekend ponurkować na Katalinie?
Bardzo chętnie dołączycie do nas.
Wszystkich zapraszamy!
<laughs> Chodźcie.
<laughs> A teraz przedstawimy pięć pomysłów, jak wy sami możecie ratować oceany.
Pięć i pięć.
Dobrze, Barbaro? Mówimy na zmianę.
W porządku, Kenneth.
<laughs> Numer jeden.
<laughs>
Zmniejsz zużycie energii. Kiedy możesz, idź lub pojedź rowerem. Nie zapomnij wyłączyć światła, gdy wychodzisz i wymień wszystkie żarówki na LEDowe.
Dwa. Zadbaj o plażę. Zawsze, kiedy jesteś na plaży, posprzątaj po sobie i po innych też, żeby jak najmniej śmieci trafiło do oceanu. Zostaw ją w lepszym stanie.
Dokładnie tak.
Właśnie.
Numer trzy. Wolontariat. Dołącz do sprzątania rzek albo plaży.
Te spotkania są świetne.
To prawda.
Tak, numer cztery. Zanurkuj! Naucz się pływać! Badaj i odkrywaj te niesamowite, wspaniałe stworzenia, które żyją w morzu.
Numer pięć. Mów o tym. Podziel się miłością do oceanu i namawiaj do dbania o niego.
Tak jak my to robimy.
To jest nasza wspólna sprawa.
Miałeś świetny pomysł na vloga. <laughs> Dziękuję, że u mnie wystąpiłeś.
To ja dziękuję.
Pa!
Pa!